Siema widzowie, z tej strony MiViXiS i witam was w kolejnym odcinku z UCN-a. Dzisiaj na celowniku będziemy mieli Pay Attention 2 i Ladies Night 1, jeśli w ogóle mi się uda Pay Attention 2 przejść. No z tego co widzę, to jedynie co, to może mnie marionetka udupić albo Funtime Foxy i Afton, bo raczej z tymi innymi to nie będzie problemu, jeśli nie dam się Kelpiemu dorwać albo Phone Guyowi, to wtedy mnie Music Man nie zabije. Więc tylko uważać na tych trzech animatroników i będzie raczej spoko. Cyk, cyk. Nic nie musiałem patrzeć na te, tylko muszę zmienić, muszę sobie druga AM, czyli że pierwsza 30. Ty, o ty mendo. Balloon Boy, wywalaj. Już. O, dobra, już Aftona nie ma. Nie ma Aftonika. No nie, no wydupiaj, no. Dobra, Balloon Boy już będzie mega aktywny. Czemu ja w ogóle zamykam te drzwi? Nie, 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 nie.
Don't get distracted.
Pierwsza 30, pierwsza 30. Znaczy ty możesz. A ty to jesteś naprawdę. Nie, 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 nie. Wydupiać. Czwarta to jest... Nie. Wywalać. Nie. Czekaj, o której to jest? Trzecia, trzecia, trzecia. Ej, ej, ej. Wywalaj ty. O nie, kamera mi się zablokowała. I nie No to chyba GG.
Hello? Hello, hello?
Hello, hello.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Nie, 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 nie.
I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll do fine.
Luj w to.
So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Soundproof.
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
To jest mój jedyny ratunek.
It's kind of a legal thing, you know. Welcome to
Siódma. To już luzik. Boże, ci się nienawidzę, Balloon Boy. Czyli teraz tylko marionetkę nakręcać. Kurde. Miód. No to już niech po prostu tak działa. Ej, help me. A to już na chwilę nie będzie ta cisza.
Today is all about me.
No, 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 no. Pog. Dobra, teraz mogę sobie włączyć. Jak zwykle. Ale przeżyłem, łatwo. No, ten challenge nie był najtrudniejszy. Czemu ja zapomniałem o Old Friendsach, bo ja nakręciłem ten jeden odcinek, że pokonałem te Bear Attack 3. I później w komentarzach widz mi nie wiem czy widz, <laughs> ale w komentarzach mi ktoś napisał, że cytował moje słowa, że dobra, poza chaosami to Bear Attack jest najcięższym challenge'em. I on napisał, a co z Old Friendsami? Ja pierniczę. To jest... Ach. Balloon Boya nie muszę w ogóle brać nawet, sprawdzać, bo on tylko mi latarkę blokuje, a tutaj nic nie potrzebuje latarki, więc jego mogę olewać. Phone Guy też mi nic nie robi. No, Baby będzie trzeba monetki zbierać. Springtrap to będzie trzeba się tylko patrzeć na Venta. Marionetka no to będzie wkurzająca. No i tutaj ta cała <laughs> Hehehe. Ladies Night 1. Co my tutaj mamy? Chikę będzie trzeba na pewno patrzeć, żeby jej się czasami coś muzyka nie pozmieniała. Oj, Chica to maska, Mangle no to wencik. Będę musiał w końcu wenty patrzeć, bo jeszcze Chica jest. I tutaj jest Jacko Chicken, to ona działa tak, że jeśli mamy... Ona się pojawiała po dwóch stronach, no i trzeba było zamknąć te dwa wejścia, żeby zniknęła, a to nie zadziała, jeśli mamy więcej niż 100 stopni. Okej. Czyli będę miał do patrzenia dwie kamery. Tutaj jeszcze Baby, to będzie trzeba tym maskotkę kupić. Ballora no to będzie easy, na słuch. Tutaj wystarczy tylko Lura zostawić, to też nie będzie trudne. Tutaj Rockstar Chica będzie też trzeba patrzeć na te... No ogólnie to się opiera na to, że będziemy patrzeć po prostu trzy kamery. Na początku zostawić tylko Lura i mieć wyrąbane. No i tam wenty tylko patrzeć jeszcze. Dobra, jeszcze wenty. No i w biurze na Scrap Baby. Okej. Cyk. Póki co nie ma nikogo. Muszę też te właśnie fast tokeniki zbierać. Więc sobie coś tam pozbieram. 10 kosztuje. No i mamy to. Mogę już kupić. Powiedz mi, że to zadziałało. <laughs> Chica! Ja pierniczę. Vent. Pójdę raczej tędyk. Ty to tam wywalaj. Springtrap, ale to ten. A nie, Springtrapa to przecież nie ma, co ja gadam. Vent, no idą tędyk. Ty, ty, tym, tym, tym. Chica. No właśnie.
Wenta tak w razie co zamknę. Ty to tam masz w tej kuchni grzberać, a nie. Bajo jajo. Trzecia AM. Ballora może jeszcze się pojawić. Prawdopodobnie się pojawi. No chyba tak to poza tym to już nic.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Daj mi 60 stopnia. Myk. Vent. No tutaj to nie wejdzie. No i tyle no. Gram najbezpieczniej jak tylko się da. No tutaj nic. Chica nadal tam sobie grzbera w kuchni. Przestała? Nie, nie przestała.
Yar, me bird likes you, so I'll do.
Ej, B, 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 daj mi 60 stopnia. Nic, nic. Ballora się w ogóle nie pojawiła. Chica? Nie, Chica nadal. No więc to był łatwy odcinek. Ale później te Lady Night 3 może być już trochę przekichane, ale do przejścia. Tak, bo co jest w Lady Night 3? Dochodzi jeszcze Funtime Fox i Nightmare Mangle. No, do przeżycia. Dobra, no to to by było na tyle w tym odcinku, widzowie. Lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!